Mieliśmy całą noc sobie to planować, a teraz to już siadać i...
No, siadajcie.
Trzeba było zajmować. No to siadać. Za dwadzieścia będziemy na górze. Nie, nie. Będziemy dziesięć minut.
Suma dwadzieścia minut.
No, siadać, siadać.
Ósma na pewno wszyscy będą na miejscu.
Także wyląduję ostatni skoczyk, to ja zwinę policzę, żeby było wiadomo, że pas wolny.
Było, a teraz
Znaczy krzyżem na nas.
Zresztą będziemy, podejdziemy z tamtej strony do Wiadomo, że wszyscy pójdą w tym rejonie.
Azja! Bo się nie załapiesz na wylot. Pomachaj ładnie.
Gotowi?
Gotowi. Już zostaje.
No, jeszcze trenuję. Dobrze, dobrze.
Bez problemu będziemy.
Stoi za tą Coca-Colą.
No jak jesteś przewybitny.
Dobrze, stoję cicho. Bo już mi się ten autofokus nawet. O. O.
Dupy nie ratował się. Tak wygląda orlik. Zbliżenie. No co, dalej się nie chcesz zbliżać? Trudno. Oddalenie. Tak wygląda.
Chodź tutaj. Zaraz pan cię weźmie, zobacz. Łapie za pupę i ugryzę.
Gryź na kuta. Się uczy nagrywać, to mikrofonu nie włącza.
A on przeklinał do tego mikrofonu.
Za dużo. Za dużo, za dużo czynności naraz.
On mówił brzydkie słowa do mikrofonu.
Uśmiechnij się! Dobrze się uśmiechasz.